Plany i konferencje, sesje i, i tak po kolei. Jeżeli chodzi o ten rok, planujemy oczywiście kontynuację cyklu spotkań Wybitni Sandomierzanie organizowane tak jak dotychczas i jak już wcześniej w sprawozdaniu wspomniałam, w tym roku odbyło się pierwsze spotkanie z księdzem infułatem Bonifacym Miązkiem w dniu wczorajszym. Kolejne po, po wyborze na zarządzie, prawda, naszych. Tak, tak, tutaj to jest ważne, że zaczynamy wychodzić poza, poza krąg członków towarzystwa i nie tylko z urodzenia Sandomierzan, jak to wczoraj podkreślaliśmy, ale osób mocno duchowo związanych z Sandomierzem. To wczoraj ksiądz Miązek podkreślał te jego pięćdziesiąt cztery lata spędzone w Sandomierzu i, i poczucie jego właśnie takie duchowe związanie, związanie się z Sandomierzem. Następnie też kontynuacja cyklu spotkań Pamięć o ludziach i dziełach organizowanych wraz z Muzeum Diecezjalnym. W projektach naszych jest spotkanie z księdzem doktorem Waldemarem Gałązką o nadaniu katedrze sandomierskiej tytułu Bazyliki Mniejszej przez papieża Jana dwudziestego trzeciego. To pierwsze ze spotkań, drugie proponowane z doktorem Leszkiem Poniewozikiem z Uniwersytetu Rzeszowskiego na temat średniowiecznych prałatów i kanoników sandomierskich i z panią doktor Dominiką Burc z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach na temat promocji książki szesnastowieczny Sandomierz, Miasto i Kościół. Jej książki, tak, tak, jest już, tak, tak.
Jest już, jest już.
Mhm.
Znaczy jeszcze, jeszcze dopowiedzmy jedno zdanie, że, te, że ten cykl jest organizowany z myślą o nadchodzącym jubileuszu dwusetlecia diecezji sandomierskiej. To jest jak gdyby jego podstawowa idea, nasz wkład w ten zbliżający się szybkimi krokami jubileusz.
Tak, jeżeli chodzi o wydawnictwa, to, to oczywiście dwa numery zeszytów sandomierskich i dokumentacja sesji, które planujemy zorganizować w tym roku jako towarzystwo, czy ewentualnie wspólnie, bo oczywiście włączamy się w organizację różnych sesji, konferencji planowanych przez inne instytucje, inne stowarzyszenia. I zaraz te, te planowane sesje będę wymieniała. I, I tak, pierwsza z nich to sesja związana z projektem odnowy pomnika na grobie biskupa Aleksandra Dobrzańskiego przy placu Świętego Wojciecha. Dzieje Wzgórza Świętego Wojciecha, cmentarza cholerycznego, na temat postaci Aleksandra Dobrzańskiego w rozbiciu na okres kielecki, sandomierski, jego postawa w czasie Powstania Listopadowego. Tą sesją, organizacją tej sesji zajmie się nasz pan redaktor Krzysztof Burek, który tutaj tą już deklarację nam złożył. Sesja odbyłaby się w październiku dwa tysiące dwunastego roku.
Druga sesja to Sandomierz, miasto między wschodem a zachodem, ukazanie Sandomierza jako łącznika dwóch wielkich kompleksów historyczno-kulturowych w aspekcie archeologicznym, historycznym, religijnym, artystycznym. Organizatorem tej konferencji będzie pan profesor Andrzej Buko, który tutaj nam złożył deklarację. Już mamy zapewnienie, że ustalony termin. Ta konferencja odbędzie się dwudziestego ósmego czerwca tego roku i prelegentami, wykładowcami, prawda, tej, na tej konferencji już mamy potwierdzenie, że będzie profesor Henryk Samsonowicz, profesor Jerzy Kłoczowski, profesor Janusz Tazbir i najprawdopodobniej profesor Kiryk.
I Andrzej Buko.
I oczywiście Andrzej Buko, jako już nie wymieniałam jako organizatora, ale również, <laughs> również prelegenta. Także myślę, że będzie bardzo ciekawa i ważna konferencja i mam nadzieję, że uda nam się z tego spotkania również wydać materiały. Kolejną konferencją to Wokół Zgody Sandomierskiej, spotkanie historyków, historyków idei, prawników, konstytucjonalistów i tutaj organizatorem będzie pan prezes Jerzy Stępień. Mam nadzieję, że później w dyskusji poproszę, żeby pan prezes kilka słów na ten temat powiedział. Ja tylko informuję, że takie, takie plany mamy. Kolejna, w tym roku odbędzie się również kolejna edycja konferencji z cyklu Ogrodnictwo Ziemi Sandomierskiej, które już trzykrotnie bodajże odbyło się. Cztery, znaczy trzy odbyły się, a teraz piąta, tak.
Tak, teraz piąte, tak.
dwudziestego ósmego listopada, taki jest ustalony termin tej konferencji. Organizatorem jest doktor Janusz Suszyna i nie wiem, Małgosiu, chyba też tradycyjnie
Tak, jeszcze pan doktor Wociur i pani doktor Szylar.
pani doktor Szylar. Kolejna sesja z planowanego cyklu Sandomierskie Spotkania Filologiczne. Organizatorem będzie pan doktor Jan Hajduk. Odbędzie się to, ta sesja jedenastego maja, w ostatni, ostatni dzień Dni Nauki, a te Dni Nauki i Kultury odbędą się między siódmym a jedenastym maja. Jak tutaj deklaruje pan doktor, chyba dwukrotnie mają się tak w tym roku odbyć, na wiosnę i na jesień, w związku z tym, że zainteresowanie tą, tymi dniami nauki jest z roku na rok, tak jak już wspominałam w sprawozdaniu, jest coraz większe, w związku z tym postanowiliśmy, że dwukrotnie takie spotkania się odbędą. No i konferencja, w której towarzystwo zadeklarowało swój udział, pomoc w organizacji, to konferencja mediologiczna. Organizatorem jest doktor Jan Zerczuk, nasz nowy członek towarzystwa i też jeśli będę mogła prosić, panie doktorze, o kilka słów na temat tej konferencji w dyskusji.
Z innych, z innych planów, poza sesjami i konferencjami, towarzystwo objęło patronat nad książką księdza prałata doktora Wiesława Wilka, który jest tutaj obecny. Myślę, że też kilka słów na ten temat będziemy mogli usłyszeć. Honorowy członek Towarzystwa Naukowego Sandomierskiego, a tytuł tego wydawnictwa Do miłości środka, zbiór szkiców historyczno-literackich poświęconych liryce modlitewnej w polskiej literaturze romantycznej. No i działania związane z odnowieniem figury. Ja już wspomniałam o sesji planowanej w, w tym temacie, ale działania połączone z odnowieniem figury na Placu Świętego Wojciecha i umieszczeniem tablicy informacyjnej, przywróceniem pamięci o odpoczywającym tam biskupie Aleksandrze Dobrzańskim. Ale na ten temat też bym miała gorącą prośbę Janusza Sobolewskiego o kilka słów, dlatego że to jest też współpraca Towarzystwa Naukowego z Komitetem Odnowy Zabytków. Myślę, że tutaj kilka słów też więcej na ten temat usłyszymy. Tyle z, chyba z tych planów. Nie wiem, czy wszystko, chyba wszystkie. Dziękuję bardzo.